W tym filmiku powiem wszystko, jak spać. Czy na plecach, czy na boku, czy na brzuchu, czy mieć jakiś specjalny materac, czy używać zwykłego jaśka, normalnej poduszki, czy poduszki ortopedycznej. Zapraszam. W związku z tym, że temat szeroki, to dla Twojej wygody podzieliłem go na pewne rozdziały. Do danych rozdziałów możesz przeskakiwać, sugerując się daną minutą, ewentualnie na pasku postępu tego filmiku również możesz go przesuwać, aby przeskoczyć do dla Ciebie pożądanego, interesującego rozdziału. No i nie zabierając więcej czasu, bierzmy się do dzieła. Na początku chciałbym zerwać pewien plaster i powiedzieć wprost, nie ma idealnej pozycji do spania dla wszystkich, dla każdego. To nie jest filmik, w którym będę przekonywał Cię do danej pozycji, że ta jest najlepsza, a ta jest najgorsza. Ja tak nie uważam, że są złe i dobre pozycje. Oczywiście dzisiaj też będę mówił w stosunku do pewnych schorzeń, do pewnych patologii, ale jeżeli jesteś zdrową osobą, wysportowaną, gibką, e, mobilną, wzmocnioną, ewentualnie osobą młodą, po prostu jesteś osobą bez żadnych dolegliwości. Śpisz bez żadnych dyskomfortów, wstajesz wypoczęty i bez bólu, to obojętnie w jakiej pozycji śpisz, ta pozycja dla Ciebie jest dobra. Jednakże dzisiaj będziemy mówić o pozycjach i bardziej o dostosowaniu tej pozycji, optymalizacji tej pozycji pod dane schorzenia, pod dane dolegliwości bólowe. Przechodząc do pierwszej pozycji, do pozycji spania na plecach, jakże pożądanej dla naszego ciała, troszkę nieraz mniej pożądane dla naszych partnerek, które często z łokcia i z kopa nam dają, bo wydajemy odgłosy, chrapiemy. Jeżeli jesteś w tej grupie, no to będę mówił o innych pozycjach, które będą dla Ciebie. Ale jeżeli jesteś w tej grupie, która śpi na plecach, nie masz żadnych dolegliwości, no to zostań w tej pozycji, dalej w niej śpi, ale będę mówił, czego nie robić, aby też dolegliwości pewne nie występowały. Chyba najczęstszym błędem, i to trzeba wyłuszczyć, i jest to często omawiane w tego typu filmikach, w tego typu edukacji, to to, żeby nie dawać zbyt dużo poduszek pod naszą głowę, żeby ta głowa nie była w tym takim ustawieniu do przodu, w takiej protrakcji, bo później rzeczywiście chodzimy, jak to kolega mój mówi, jak indyk w natarciu z tą głową do przodu. Tego nie chcemy rzeczywiście i to byłoby to mniej pożądane. Ja wiem, że nieraz przed pójściem spać dużo osób lubi sobie poskrolować i to jest ta pozycja najwygodniejsza, aby to zrobić, ale namawiam do tego, aby jednak wziąć ten telefon i w takiej pozycji ewentualnie dawać sobie <clears throat> tą ulgę wieczorną, choć do innej ulgi wieczornej bym namawiał, nie tej z tym niebieskim światłem, więc jeżeli jednak jesteś osobą, która gdzieś tam na telefonie spędza ten czas, no to w taki sposób, jeżeli teraz powiesz, no tak, ale ręce mi się męczą, no to może i dobrze, może właśnie to będzie wyznacznik tego czasu, żeby już więcej tego nie robić, ale na pewno nie układaj tego stosu poduszek pod swoją głową, bo pomimo, że w tym momencie nie czujesz jakichś dolegliwości bólowych, to uwierz mi, że jak kropla drąży skałę, tak samo tutaj te mikronapięcia, mikrowysunięcie, to, to straumatyzowana taka pozycja może przerodzić się, nie musi, ale może przerodzić się w pewne objawy, dolegliwości bólowe, tudzież nawet jakieś takie zmiany w Twojej postawie. Jeżeli jednakże masz dolegliwości bólowe związane z kręgosłupem lędźwiowym, dolnym odcinka, odcinkiem kręgosłupa, bo najczęściej pacjenci właśnie takie coś zgłaszają, to po pierwsze trzeba odpowiedzieć sobie, na jakim materacu śpisz i o jego twardości też jeszcze będę mówił, do tematu materaca jeszcze dojdę, no ale tutaj to jest jedna, jeden aspekt, który chciałbym, abyś, nad którym chciałbym, abyś się zastanowił. Na pewno masz jakieś doświadczenie tego, mm, różnych twardości materacu i to jest ta pierwsza rzecz, nad którą trzeba byłoby się zastanowić. Jednakże, aby w jakiś sposób też sobie przynieść ulgę, jeżeli wyszło Ci, że to nie tw-, nie materac jest problemem, no to po pierwsze spróbuj wziąć jakiegoś zwykłego jaśka, zwinąć sobie i po pierwsze dać na przykład pod kręgosłup lędźwiowy, żeby w-, zrobić pewną formę jego wygięcia, wsparcia. Jeżeli tak będzie i będziesz czuł się dużo lepiej, no to już wiemy, że właśnie czym bardziej miękki materac, czym bardziej będziesz się zagłębiał w dół, tym gorzej dla ciebie, ponieważ poprzez ten wałek, poprzez tą poduszkę, poprzez to włożenie czegokolwiek, co zwinąłeś pod kręgosłup lędźwiowy, wytwarzasz większą lordozę i jest bardziej twardo, prawda? Ale jeżeli to przynosi ulgę krótkosiężną, jak i dalekosiężną, no to po pierwsze trzeba byłoby się zastanowić, czy rzeczywiście nie spać na czymś twardszym, a po drugie, no właśnie w taki sposób, jak teraz to zrobiłem, możesz się ratować. Oczywiście trzeba pamiętać, że w, w trakcie nocy i tak będziesz się przekładał i może ten wałek gdzieś tam sobie ucieknie. E, Drugą rzecz, którą warto by było sobie, e, ewentualnie zrobić, to pod nogi zrobić sobie mały taki wałek, aby mieć lekkie zgięcie w obrębie stawów kolanowych, tak, a także w stawach biodrowych. Wtedy rzeczywiście troszkę możemy poczuć ulgę w obrębie kręgosłupa lędźwiowego. Przejdźmy zatem do materaca. Jaki masz wybrać? Który jest dla Ciebie? Czy masz mieć twardy, czy masz mieć miękki, czy masz mieć termoplastyczny? Czy warto dopłacać do ekskluzywnego materaca po kilka, nawet kilkanaście tysięcy? I tu Cię zaskoczę, ja nie wiem, jaki materac jest dla Ciebie. Tak naprawdę śpi na tym, na czym Ci wygodnie. Jeżeli masz jakieś doświadczenie, na przykład byłeś u babci na wyjazdach, w hotelach, gdzie materac był na przykład za miękki, ja tak mam, jak jadę gdzieś do hotelu i materac jest za miękki, to rzeczywiście czuję się niekomfortowo.
Więc ja osobiście, jeżeli zapytałbyś mnie, to mam materac raczej z tych twardszych, powiedziałbym takie cztery na pięć. To mi leży. Leży to do mojej pozycji spania, leży to do mojego komfortu. Niestety w tym filmiku nie odpowiem Ci dokładnie, specyficznie na pytanie, który ten materac, który rozmiar, która firma, który model. Niestety, trzeba dobrać to do siebie. Udaj się najlepiej do sklepu, w którym są takie materace, poleż troszkę na nich i jak powiedziałem Ci jedną poradę odnośnie twardości, jak jest, żeby dobrać to do swoich doświadczeń, to druga porada byłaby, że jeżeli wybierzesz się do takiego sklepu, do czego polecam, to wybierając taki materac, poleż troszkę. Czyli często pacjenci udają się do takiego sklepu, poleżą sobie dwie trzy minuty i jeszcze nieraz nie do końca w tej pozycji, w której śpią, czyli na przykład śpią na boku, ale położyli, położyli się w sklepie na plecach, poleżeli dwie trzy minuty, poczuli się wygodnie i kupili. Okazuje się, że jak poszli do domu, dostali ten materac, rozłożyli, położyli się na boku i spali dwie trzy godziny, to było im niewygodnie. Więc pamiętaj, że w większości te materace są termoplastyczne, dostosowują się do twojej, odkształcają się pod względem ciepłoty, dostosowują się do twojej pozycji, więc trzeba by było na nich troszkę poleżeć i to jest właśnie ta porada numer dwa. Chciałbym poruszyć jeszcze jeden temat. Jeżeli śpisz na takiej sofie, która jest za mną, rozkładanej, ewentualnie masz stary już materac i niekoniecznie chcesz wymieniać cały, to są też takie materace nawierzchniowe, takie topery byśmy nazwali. I teraz pomówimy troszkę o takim. Dzisiaj przedstawimy Ci materac nawierzchniowy marki treenes. Dla tej marki robiliśmy już też filmik odnośnie poduszki, więc jeżeli chciałbyś się dowiedzieć troszkę więcej, poszukujesz własnej nowej poduszki, to link do tego materiału zostawię w karcie u góry. I nic nam nie pozostaje, tylko rozłożyć tą kanapę, sofę za nami i przedstawić wszystko w praktyce. Materac rozłożony, położony właśnie na rozkładaną sofę. Pierwsze, co może Ci się rzucić w oczy, to ten zielona siatka, która jest tu wszyta. Fajna rzecz. Ja zazwyczaj taką siatkę rozpoznaję w butach biegowych, takich startowych, które mam, które mają właśnie taką fajną, przewiewną strukturę i tutaj jest ta sama funkcja, czyli funkcją tej siatki wszytej jest to, aby dawać pewną cyrkulację powietrza, że jak kładziesz się i dociskasz to wypełnienie, to wypuszcza powietrze, ale zaraz po wstaniu rano nabiera świeże, cyrkulacja powietrza bardzo na plus. Ta siatka rzeczywiście uważam, że jest to fajna, fajna rzecz, nie zawsze takowa jest, ale to jest zadbanie też o higienę wypełnienia tego materaca. A moim zdaniem największym atutem tego materaca marki treenes jest to, że jest zamek i Pokrowiec można wyprać. I to jest najistotniejsza rzecz. Prawdopodobnie my, mężczyźni, o tym tak nie myślimy, ale kobiety już bardziej dobrze, że tak jest. Więc jeżeli jesteś po jakiejś infekcji, bądź po prostu już troszkę zbyt długo poleżałeś, pospałeś na tym pokrowcu, to po prostu rozpinasz, pakujesz do pralki i odświeżasz. W pełni zadbasz o higienę tego, a polecałbym rzeczywiście, w szczególności w takiej aurze jak teraz mamy, czyli gdzie mamy taki jesienno-zimowy czas, gdzie dużo chorujemy, żeby po prostu go wyprać. Przy niektórych większych materacach już tego się nie da zrobić. A propos jeszcze wypełnienia, wypełnienie jest z pianki termoelastycznej, termoplastycznej. Będzie ona się poddawać pod względem naszego ciepła i dostosowywać się do naszych krzywizn. Jeżeli nie masz żadnych dolegliwości bólowych, no to rewelacja. Jednakże jeżeli masz jakąś formę wady postawy i chciałbyś popracować nad tym w nocy, jakkolwiek to brzmi popracować, to raczej to nie jest coś, co będzie korygować twoją postawę, raczej będzie się do niej dopasowywać i to jest ważne, aby o tym pamiętać. Dostosowanie się do, do twoich krzywizn jest rewelacyjne, jeżeli żadnych dolegliwości w związku z swoją wadą postawy nie masz, więc na tym materacu, co ciekawe, też śpi Madzia i ona właśnie mówi, że ona się tak wtapia w niego i relaksuje, jest dla niej idealny, ale ona żadnych dolegliwości z punktu widzenia takich czysto statycznych kręgosłupa nie ma. Więc on, mówiliśmy też o twardości materaców szeroko pojętych i ten materac w zależności, ale on dostosowując się, inaczej będzie dostosował się do mnie, jak ważę zdecydowanie więcej od Madzi, i dla każdej z nas osoby, czy to będzie nasze dziecko, czy to będzie Madzia, czy to będę ja, o różnej wadze osoby, dla każdego to będzie taka średnio twarda powierzchnia. Średnio twarda bym uznał takie trzy na pięć. Istotą tego materaca, moim zdaniem, bo tak już powiedziałem wcześniej, czy on jest dla ciebie idealny, tego nie wiem. To ty musisz sobie odpowiedzieć. Czy masz taką rozkładaną sofę? No ona się nie nadaje do tego, żeby na niej spać. Ona ma funkcję spania, ale głównie jest do siedzenia. Więc jeżeli na takim czymś śpisz, no to taki materac nawierzchniowy jest dla ciebie polecany. Jednakże jest też polecany to, co powiedziałem, przy materacach już starych, zużytych i nie chcemy całości wymieniać, no to też takie właśnie nawierzchniowe topery są rewelacyjne. Do czego on jest moim zdaniem e, najbardziej polecany? Dla kogo on jest najbardziej polecany? I tu z czystym sumieniem rzeczywiście chciałbym to powiedzieć. Jeżeli jesteś osobą, która dużo podróżuje, jeżeli jesteś osobą, która w swojej pracy bądź w swojej pasji zwiedza dużo hoteli, i chcesz zadbać o swój kręgosłup, to to jest super. Zwiniesz to, zapakujesz do większej torby i wtedy rzeczywiście unikasz tego, o czym wspominałem, czyli tego, że jedziemy gdzieś do hotelu, jest zbyt miękki, zbyt twardy materac i budzimy się niewyspani, z dolegliwościami bólowymi, bez komfortu. No chyba każdy to w jakiś sposób przeżył. Czy pojechaliśmy do babci na jakieś stare, e, stare łóżko, czy gdzieś do hotelu. No i rzeczywiście nie ma chyba nic gorszego niż się nie wyspać i stać z dyskomfortem, sztywnością pleców, a przecież na tych wakacjach, czy w tej pracy, no na wakacjach chcemy wypocząć, w pracy chcemy się wykazać i potrzebujemy tej naszej wydolności kondycji na najwyższym poziomie. Więc to jest rewelacja, jeżeli chodzi o to, że można po prostu to zwinąć i jest to po prostu mobilne. Teraz pytanie najważniejsze. Czy warto? Już nawet nie mówiąc o tym materacu, nie mówiąc o konkretnej poduszce, czy o konkretnym materacu nienawierzchniowym. Mówiąc, czy warto w ogóle inwestować w jakieś poduszki za kilkanaście tysięcy, czy to materace za kilkanaście, a poduszki gdzieś za tysiąc, tysiąc dwieście złotych, no to już zależy od ciebie i twojego podejścia. Każdy inaczej podchodzi do swojego zdrowia. Jeżeli prawdopodobnie jesteś osobą, która ma dwadzieścia kilka lat, no nie za bardzo zastanawiasz się nad czym śpisz i ja też tak miałem, w stu procentach cię rozumiem, jesteś młody, mobilny, nic cię nie boli, działaj, ćwicz, to nie czas na ciebie. Jednakże jeżeli jesteś osobą już trochę bardziej średnio dojrzałym bądź dojrzałym wieku i zastanawiasz się, czy to jest ten kierunek, który powinieneś, powinnaś podjąć, moim zdaniem tak. Jednak z twoich dwudziestu czterech godzin osiem godzin prawdopodobnie śpisz, czyli to jest jedna trzecia twojego życia. Jeżeli masz trzydzieści sześć lat, dwanaście lat przespałeś. I możesz przespać to w komforcie i można to przespać w twardym, nieznośnym, skrzypiącym materacu. Wszystko zależy od ciebie. Więc raz jeszcze powtórzę to złote zdanie. Ja nie powiem ci, co masz kupić. Nie powiem ci, czy masz kupić. To wszystko w zależności od tego, jak podchodzisz do własnego zdrowia. Jeżeli podchodzisz do tego, że chcesz spać, żyć na najwyższym poziomie, to warto w to zainwestować, warto zainwestować w własne zdrowie, a jeżeli potrzebujesz takiego materaca nawierzchniowego, to ta marka treenes naprawdę ma fajny wybór. Spanie na boku, najczęściej w takiej pozycji embrionalnej, jest bardzo częstą pozycją, w której ludzie śpią, zasypiają i w której też się budzą. Jest to pozycja dla, jak już idziemy w kręgosłup lędźwiowy, dobra, jeżeli czujesz jakieś formy takiego, takiej kompresji, zbyt dużego ciężaru, zbyt dużego napięcia w obrębie mięśni przykręgosłupowych, to ta pozycja embrionalna jest dla Ciebie jak najbardziej zalecana. Jednakże pamiętaj o tym, że ta pozycja, pomimo tego, że masz na przykład miękki materac, to dla Twojego boku biodra Jeżeli masz dolegliwości właśnie z boku biodra, jest to pozycja, która będzie mniej zalecana. Nie chcemy właśnie w taki sposób spać, z tego względu, że będziemy ugniatać właśnie struktury gdzieś tam w obrębie krętarza. Jeżeli tam masz problem jakiś zapalenia tego krętarza, problem z kaletką, problem z ścięgnami, przyczepem mięśni pośladkowych, to pozycja spania na boku nie jest zalecana. Jednakże jeżeli nie masz problemu z bokiem biodra, ale masz wczesne zmiany bądź zaawansowane, bądź średnio zaawansowane zmiany zwyrodnieniowe stawu biodrowego, twoje objawy bardziej są w pachwinie, ewentualnie w pośladku, ewentualnie nawet promieniujące do kolana, ale spanie na boku i ugniatanie tego boku nie jest z dyskomfortem, nie jest bez bólu, to to, co byłoby zalecane, to żeby włożyć sobie poduszkę pomiędzy kolana, tak aby te biodro nie spadało do środka. I to nie musi być nic wybitnego, po prostu zwykły zwinięty koc, jakiś jasiek, śpiwór, czy to właśnie zwykła, zwykła kołdra, poduszka będzie idealna. Tutaj pamiętaj o tym też, że dużo osób zadaje mi takie bardziej precyzyjne pytanie, jakie to, jaka to szerokość ma być, jaka wysokość tego. Tutaj dostosowuj to do swoich dolegliwości i do swojego komfortu. Tu niestety nie podam Ci takich odpowiednich, idealnych rozmiarów. To wszystko jest uzależnione właśnie od tego, gdzie czujesz się najwygodniej. Oczywiście Ty w trakcie nocy raz jeszcze powiem, będziesz się przekładał w różne pozycje, ale, ale ta poduszka, która jest pomiędzy, warto, warto, aby była też taka wypełniająca nie tylko same kolana, ale też troszkę szerzej też, żeby była na, powiedzmy sobie, całe golenie, całe nasze podudzia. W taki sposób jak najbardziej warto by było spać. Jeżeli będziesz miał poduszkę ortopedyczną, tudzież poduszkę, która będzie odwzorować Twoje krzywizny, to jedyne, do czego jeszcze chciałbym namówić albo zwrócić na co uwagę, żeby Twoja głowa znowu nie szła do przodu, bo często ta pozycja embrionalna kończy się w takiej pozycji, gdzie ta głowa jest zwinięta właśnie w, z, w taką pozycję embrionalną, gdzie ta głowa jest do przodu, a tutaj warto zwrócić uwagę, żeby ta głowa była prosto leżąca na poduszce. Ja zawsze mówię pacjentom tak, żeby broda była w poziomie do e, naszych ud, a nie w jakiś sposób celująca w dół, tylko cały czas zwróćcie uwagę na to, aby broda była w poziomie i w taki sposób jak najbardziej można by było zasypiać. Jeżeli w leżeniu na boku masz dolegliwości bólowe barku, trzeba by było zwrócić uwagę też na szeroki dział osób, które mają problemy ze stożkiem rotatorów, z mięśniem nadgrzebieniowym, zapaleniem kaletki podbarkowej, ciasnotą podbarkową i po prostu szeroko pojętych dolegliwości w obrębie właśnie obręczy barkowej. To kolejną rzeczą, którą warto było sobie nabudować, to załóżmy, że mój lewy, hmm, lewy staw lewa obręcz barkowa jest bolesna, to to, co bym sobie nabudował, to zrobił w taki sposób, czyli położył tą rękę na jakichś poduszkach, tak aby ona była wyżej, tak aby nie spadała do środka i w taki sposób szedłbym spać. Ona by była troszkę do przodu położona i tak bym spał. Często i gęsto ten stożek rotatorów daje ból w trakcie nocy, ale daje właśnie podczas przekładania się, ewentualnie właśnie spania na zdrowie, na, na, na chorej stronie. Więc po pierwsze staraj się nie spać na tej chorej stronie, a po drugie, jeżeli śpisz na tej zdrowej, to wtedy nabuduj sobie stos poduszek, tak aby ją swobodnie sobie położyć, tak aby twoje dolegliwości się zmniejszały. Lecz nie widzę problemu, aby z takimi dolegliwościami bólowymi barku spać na plecach, ale wtedy może coś podłożyć sobie pod ten bark, żeby ta ręka była troszkę wyżej. Pozycja na brzuchu. Najbardziej chyba zdemonizowana pozycja. Szeroko omawiana, że jest to najgorsza pozycja do spania z wielu względów. Ja głównie bym to powiedział, że jest to najgorsza pozycja, jeżeli chodzi o kręgosłup szyjny, no bo on musi być skręcony zazwyczaj w jedną bądź w drugą stronę. Często i gęsto ludzie właśnie śpią w takiej pozycji, jak ja teraz to pokazuję. Nieraz jeszcze z tą ręką gdzieś do przodu, ja to nazywam taką pozycję Piotrusia Pana, czyli tak jakby Piotruś Pan leciał sobie w powietrzu. No i tutaj mamy dużo rzeczy, które byłyby niepokojące, no głównie ta ręka, na której śpimy. No nie dość, że zgniatamy ją, możemy czuć jakieś drętwienia rąk w nocy i to też jest szeroki dział, jeżeli jesteś osobą, która czuje drętwienia w nocy, to jest to oczywiście trudny aspekt diagnostyczny, no bo to drętwienie może pójść od kręgosłupa szyjnego, może pójść od, na przebiegu całego tego nerwu, może być od nadgarstka, od łokcia, od barku, od uciskania pewnych mm, struktur, ale no tutaj pierwsze co, no będziesz uciskać te struktury, więc to nie jest na pewno ta pozycja, którą chcemy mieć, jeżeli dolegliwości jakieś takie są. Po pierwsze, tą rękę trzeba by było sobie wyjąć w taki sposób. Po drugie, są takie specjalne poduszki do spania na brzuchu, takie gwiazdki. Jeżeli poszukujesz poduszki do spania, a i śpisz nad brzuchu, to są takie gwiazdki ortopedyczne, czyli jak wpiszesz sobie poduszkę do spania na brzuchu ortopedyczna, to wyjdą takie gwiazdki, wtedy rzeczywiście to jest poduszka, którą jest dla Ciebie. Powtórzę się z początku tego filmiku, jeżeli jest to pozycja, w której śpisz, śpisz tak od lat, nie masz żadnych dolegliwości, wręcz czujesz, bo znam takie osoby, wręcz, wręcz czujesz, że kładziesz się spać, masz jakieś dolegliwości bólowe kręgosłupa lędźwiowego, śpisz na brzuchu, wstajesz i wszystko jest idealne, wręcz cię właśnie nic nie boli, to to jest pozycja, w której jak najbardziej możesz spać. Jedyne co, to ten kręgosłup szyjny jest w tej pozycji mm, bardziej skręcony, rozciągany, ale ta poduszka ortopedyczna może troszkę ratować tą sytuację. Czy warto by było zmieniać tą pozycję? Ja przynajmniej wtedy namawiam osoby do tego, żeby próbowały zasypiać na boku, bo zazwyczaj jeżeli ktoś śpi na brzuchu, to ciężko im się zasypia na plecach i ja wciąż jestem osobą, która na plecach by chyba raczej nie zasnęła, chociaż może bym zasnął, ale bym chrapał mocno, jak już wspominałem. Więc jeżeli jesteś osobą, która śpi na brzuchu, nie masz żadnych dolegliwości, śpisz tak od wielu lat, to nie widzę problemu, żeby tak robić. Jedyne co, próbuj może zasypiać na boku, tak? I uwierz mi, do wszystkiego da się przyzwyczaić. Ja wiem, że teraz możesz powiedzieć, że ja już śpię tyle lat, ja tego się nie odzwyczaję, tak już mam i koniec, kropka. Uwierz mi, że do wszystkiego da się przyzwyczaić. Nieraz jeżeli mamy jakieś niestety puk, puk, puk rzeczy związane z jakimiś operacjami i musimy spać w danej pozycji, się okazuje, że jakoś udaje nam się do tego przekonać. I tak samo ja uważam, że jeżeli śpisz na brzuchu, to jesteś w stanie popracować nad tym, aby przynajmniej próbować zasypiać na boku. To, że się obrócisz w trakcie nocy na brzuch, tym się zupełnie nie przejmuj. Pamiętaj tylko o tym, aby docelowo też robić pewne ćwiczenia prewencyjne, które były na naszym kanale w kierunku kręgosłupa szyjnego.
Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że wszystko było jasno przekazane, a przede wszystkim, że te informacje będą dla Ciebie pomocne. Jak zawsze na końcu naszych materiałów zostawiamy dwa odnośniki do innych filmików. Tym razem są to filmiki ćwiczeniowe, czyli co robić, jak się ruszać, jakie ćwiczenia wykonywać przed snem. Pozdrawiam.